Opatów położony jest na skrzyżowaniu ważnych szlaków turystycznych i dlatego przez wielu uważany jest za miejsce szczególne. To w Opatowie turyści zatrzymują się, aby odpocząć. Bogata historia i architektura, kolegiata Świętego Marcina, Brama Warszawska to jedne z najbardziej rozpoznawalnych i wyjątkowych miejsc.
Bardzo się cieszę, że te koncerty, które tutaj się odbywają, gromadzą tak liczną publiczność, bo to świadczy o tym, że takie koncerty są potrzebne i cieszę się, że pan Zdzisław Staniszewski upodobał sobie właśnie to miejsce, które mam za plecami i tutaj organizuje koncerty dla opatowian.
Koncert Jednego Serca połączył pokolenia i na scenie, i na widowni. Dwa chóry Świętego Marcina i Ad Libitum oraz orkiestra i soliści szkół muzycznych pod batutą Zdzisława Staniszewskiego zaprezentowali utwory polskich i światowych muzyków.
Klimatycznie dobieraliśmy utwory Czesława Niemena, Bema Pamięci, Żałobny Rapsod, czy piosenki Rubika. Znajdą się też tutaj takie tytuły słynne zespołów Deep Purple, czy powiedzmy Michaela Jacksona, utwór świetny, chóralny, do którego zaprosił światowe gwiazdy.
Na koncercie pod tytułem Jednego Serca wśród publiczności byli mieszkańcy Opatowa i okolic, a także goście.
I widać ogromną też potrzebę ludzi wyjścia, ponieważ dziś nikt ich nie zmusza do tego, żeby wychodzili, żeby się gromadzili. Chcą wychodzić, czują potrzebę tego, żeby się integrować, żeby uczestniczyć w takich właśnie wydarzeniach kulturalnych i to bardzo cieszy, bo to nadaje sens właśnie temu, co robimy. Gościmy dzisiaj właśnie przedstawicieli zaprzyjaźnionych miast z Węgier i z Słowacji, których tu właśnie za chwileczkę będziemy mieli ze sobą. I to też ta obecność ludzi pokazuje właśnie tym Węgrom i Słowakom, że Opatów nie jest taką zapadniętą dziurą, tylko że coś tutaj się dzieje.
Samorządowcy z Opatowa już mają kolejne pomysły, które mają umilić życie mieszkańcom, przekonać turystów, że warto odwiedzić Opatów. Ich realizacji należy spodziewać się wkrótce, bo przecież już za chwilę wakacje i kulminacja sezonu turystycznego.
Mamy tutaj duże plany, żeby ten rynek tętnił życiem na wzór rynku w Kazimierzu Dolnym czy rynku Sandomierskiego. Myślę, że te plany w tej kadencji samorządu się ziszczą. Również odnośnie podziemi chcemy zrobić tam winiarnię z lokalnymi winiami, serami, aby można było posiedzieć i w takim klimacie iście średniowiecznym spędzić wieczorne chwile. Motywacja, satysfakcja, energii nam nie brakuje, mi, burmistrzowi I cieszymy się właśnie, że Opatów wreszcie odżył, jest nadzieja, jest taka chęć do życia.
31 maja Opatów zatętnił życiem i jednym sercem koncertowo zintegrował pokolenia i rozpoczął weekend ten z Dniem Dziecka i opatowskim jarmarkiem.
Szczerby topolów.